A propos, no, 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 z tej strony Maksiulini i znowu będziecie mogli napisać, kto się dał nabrać, że mam tutaj wyłączony mikrofon i nie nagrywa się tu mój głos. Chociaż myślę, że już pewnie mniej osób yy, niż wcześniej. Ale wcześniej chyba też się dało nabrać mniej osób, no bo yy, zrobiłem taki numer, tylko zapomniałem powiedzieć, żeby ten, kto się dał nabrać, napisał. Mam łóżko? Nie, ale mam zombiaczka przy sobie. To fajnie, cześć towarzyszu. O kurczę, nie! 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 Żyrafa, nie! Żyrafa! Nie! Bij! Żyrafy! Żyrafa jest zamiast wiedźmy. Ona potrafi pić potki! To jest genialne! Jakim cudem? Żyrafa jest mądra, żyrafa potrafi pić potki! Żyrafa potrafi pić potki! Dobra, ja myślałem, że jednak nie potrafi, ale wydawało się, że jednak pierwotne instynkty mobków trochę na tych światach się zachowały. A propos tak, powracamy do tych światów i mi się wydaje, że jak są odcinki w poniedziałki i piątki, to w piątki będzie coś innego niż ten zwykły Minecraft Survival, który tam ciągle był. A w te poniedziałki, no to będzie ten Minecraft Survival. I myślę, że to będzie dobry układ. E, tak. Będzie bardzo dobry. W dodatku mi się to nawet podoba i ostatnio właśnie byłem w kopalni, znalazłem te diamenty i tak dalej, i to jest ta kopalnia, ale nie mam zielonego pojęcia. To jest niby oświetlone, ale jednak nie.
Ja bym tu jednak troszkę oświetlił, bo te hieny atakują ogólnie żyrafy i tak dalej. Nie wiem, gdzie one się tu spawnią. Ale ta żyrafa mi się wydaje, że ona tu może być. Mam nadzieję, że przetrwa, ale jak nie przetrwa, to trudno, bo ja tu też nie mogę wiecznie stać, być i jej chronić. A też mam tam żyrafę w zagrodzie, więc nie będę jej transportował. Minecraft Sawanna powraca. Eee, jak coś, bo niektóre światy pobieram z rynka, ale one są tam za darmo na tym rynku. E, nie, to jest taki rynek w tym moim Minecrafcie, ale niektóre światy to y, od razu były i niektóre światy mam, ale muszę je jakby pobrać i wtedy mogę z nich korzystać, a niektóre światy yy, yy, ten. Niektóre światy po prostu mam z rynka, które były za darmo, a jeden świat był za Minecoiny i go sobie kupiłem. I to jest świat T N T. Z różnymi T N T. To jest świat. Yy, I to jest właśnie świat za... który jest ogólnie za Minecoiny. Nie pamiętam już ile, ale tak mi się wydaje, że sto dwadzieścia. Nie jestem pewien, nie chcę kłamać, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Yy... O kurczę, blade. Dzień dobry, hieny. Trochę was tu za dużo. Pomocy! O, endermany są niestety normalne. A szkoda, bo mogłyby się zmienić w jakieś zwierzątko i wtedy by nie było tych endermanów. Dobra. Eee... Tak się zastanawiam, gdzie to pomieścić, bo mógłbym zebrać, bo z tych hien wypada bardzo dużo fajnego mięska. I myślę, że ja mogę... Albo nie, zgniłe mięso, zgniłe mięso wywalam za te mięsko, bo to mięsko chyba ciągle, y, często wypada, myślę, co? Przynajmniej z tych hien mi wypada i żebym je mógł zbierać. Mam nadzieję, że mu się nie popatrzyłem w oczy, bo przez chwilę miał takie, jakbym się popatrzył. Ale mi się wydaje, że się nie popatrzyłem, albo że po prostu był lag, albo że tam mam diamenty.
Ale tu fajnie się te jaskinie wyglądają, nie? Te jaskinie są przeepickie. I y, ogólne wejście, ja znalazłem takie inne wejście przypadkowo, ale ogólne wejście jest tam przy wodzie, ale tam je chronią strażnicy i no po prostu tam ja nie idę przez tamto wejście, natomiast tu no mi się bardzo podobają te jaskinie po prostu i, i to, że znalazłem te drugie wejście. Ale tu też diamenty występują tylko pojedynczo, ale jest ich więcej tutaj. Fajne są te jaskinie. Ja bym chciał takie na przykład, bo będzie aktualizacja jaskiń później, nie? jeden siedemnaście to będzie aktualizacja skupiająca się y, najwięcej na jaskiniach. Ale ja myślałabym, żeby właśnie dodać taki rodzaj jaskiń, ale żeby było jakoś się do niego trudno dostać. Nie wiem, jak może jakiś portal z trudnego do wydobycia bloku, albo nie wiem co, ale bym dodał takie jaskinie. Ja bym dodał. Co wy o tym sądzicie? Bo ja bym dodał. Może... Kto chce, może napisać w komentarzu. Ja jestem ciekawy. Ym... Muszę zobaczyć w ogóle, poczytać komentarze, jeśli się w ogóle jakieś pojawiły. Yy. No. Ja myślę, że takie jaskinie to są fajne. Że to by się jednak przydało. Mi się po prostu podobają. A ciekawe, czy te gazele, poczekajcie, te gazele może... Ja myślę, żeby je liśćmi spróbować oswoić. Co wy na to? Albo żeby im dać liście. Da się wam coś dać? O, zombie villager, czyli już wiemy, że villagerzy to są normalni. E, bym w sumie go nie zabijał. Ale ciebie to już tak. O kurczę, nie, on mnie zabije. No nie, co ja robię? W ogóle wszędzie stawiam. Niech mi się to odradza. Dobra, on tam jest, go trzeba zamknąć. Dobra, niech mi się zregeneruje. Serduszka niech mi się zregenerują. Ja tu wszystko sobie pozbieram.
Ja bym też chętnie przyjął takie zwierzęta w Minecraft, jak tu w ogóle są, bo mi się one bardzo podobają i moim zdaniem powinny też być. Ja bym przyjął takie zwierzęta i pewnie myślę, że prawie wszyscy by przyjęli. Bo kto by nie chciał takich fajnych zwierzątek? Że żyrafa umie pić potki, to mnie trochę zdziwiło. I dziwi mnie też, skąd się biorą te wszystkie hieny. O kurde. Nie działa! Nie działa! Nie działa! Nie! Pomocy! Pomocy! Pół serduszka! Krok od śmierci. Od śmierci o krok. Jak mnie zaraz coś hitnie, to będzie po mnie. Waldek, chodź tu. Ła! Wiedź! Dobra, poczekaj, ja muszę tak. Dobra. Nie! Skinąłem. Enderman? Serio? Nie, no nie, ja zaraz będę ich wszystkich zabijał. Nie, no teraz to się wkurzyłem. Nie, nie ma tak. Nie, nie, nie. Ten zombiak, ja go tu chcę uratować. Nie, o nie, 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 nie. Ja was zaraz wszystkich powybijam, zaraz zobaczycie. Gałgany. Nie mówcie, że on mnie teraz będzie atakował. No nie, no ja bym chciał, żeby te endermany w końcu tu zniknęły. Żeby po prostu, albo żeby ich w tych kopalniach ich nie było. Nie? Żeby zniknęły po prostu, żeby na tym świecie się pojawiły zamiast czegoś innego, to, to by było fajne i no.
Ale żeby to nie był nowy agresywny mob, tylko taki... O. Tylko nie mam zielonego pojęcia. A tu jest. Tu się rozsypałem? Nie, tu się zombie jakiś wysypał. Gdzie się rozsypałem? Nie, teraz nie, proszę nie. O nie, tu jest miliard mobków. Ale ja się tu gdzieś, tu gdzieś się wysyp... Tu się wysypałem. Teraz tak nie ma, dobra. Z kilofa drewnianego cię pokopię. Bo konam. Nie ma tak. Ja cię chciałem odratować. Nie, nie, nie. Nie wiem, czy to dobrze, że go zabiłem, ale trudno. Chciał, to ma. Kurczę, przez niego mnie Enderman dopadł, nie? Lepiej się tutaj przekieruję. Przez niego mnie Enderman dopadł, nie? No nie no. Przez tego... Jakoś... O, siekierę też wezmę do bicia. No, mi się miecz kończy i tu ten... No w sumie to już teraz siekierą będę bił. Eee, tak. O, tu są ważne rzeczy się... Tu się ważne rzeczy pospały name tagi w ogóle. Nic więcej tutaj jeszcze nie ma. Ale tu się rozsypuje mocno. Yy, zapomniałem o tym, że... O, żelazny kilof. On mnie wkurzył, nie ma tak. Myślałem, że go odratuję, ale to było... On po prostu nie chciał. No, on po prostu nie chciał. No to ja mówię, gościu, nie chcesz, to nie, nie będę się z tobą męczył. No i mu skopałem tyłek. No dobra. A masz, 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 masz. Później sobie będę...
Wołowinkę pieka, piekł. Dobra, ja chcę gdzieś diamenty. Ostatnio ich widziałem i teraz ich tutaj tak nie ma. To są już wszystkie rozkopane, nie? Dobra, ja tam idę dalej. O. W ogóle te złoto zabiorę. Kiedyś sobie zrobię. Kiedyś poczekam, aż się zespa-, zespałni taki i go uleczę. No, a tyle nie chcę, to nie. O, tu jest lapis, lapis. Trochę sobie wezmę lapisu, troszkę. No mrówka, nie! Mrówka trująca jedna! Dziadyga jeden. Nie wiem, czy mi kilofem biłem, ale kurczę, blade. Mrówki to ja się nie spodziewałem. Nie. Nie atakuj mnie, ja tu sobie obok przejdę. Mm. Ja tu tylko szukam diamentów, nie endermanów, nie, ja wcale... Mm. I wcale endermanie nie mówiłem, że chciałbym, żebyś zamienił się na tym świecie w coś innego. Wcale nie. Nie. Ja? Nie, ja bym takiego czegoś nie powiedział. Nie, co ja? Ja takiego czegoś nie mówiłem. Nie. Ej, czy to jest kółko? Czy to jest jedno wielkie kółko? Czy tu już nie ma diaksów? Bo ja wiem, dobrze wiem, że jeszcze przez wodę było wejście do tej kopalni. Czy ja robię, bo ja chyba robię, ja robię kółko, no na bank, nie no. Ja po prostu robię kółko, no. Bo was nie tykam, ja tu se przechodzę tylko. Ja kółko strzelam ciągle. I tak tu wyglądają cave'y, bo ja wiem, wiedziałem, że jest przejście przez wodę, ale myślałem, że to jedyny, ale taki duży cave. A tutaj się okazuje, że tego przejścia nie ma.
O, jednak są. No. Jest gościu. Nie mam pochodni. Kurczaki. Nieważne, biorę diaksy. Łaj. Spadaj. Co ja ci zrobiłem? No nic. No teraz to już tak, bo cię zabiłem. Ale wcześniej to nic. To dlaczego ty mnie atakujesz? No czego? Czegoż ty chciałeś, powiedz? Te gazele są fajne. Szkoda, że nie wiem, jak się je oswaja, jeśli się w ogóle je da oswajać albo rozmnażać. Czym się je rozmnaża? Ej, bije się... Mr... Bije się tak, hiena z tym pająkiem trującym. Kto wygra? Oby nie pająk. Pająk! O nie! O nie! Zginę! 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 I zginąłem! Nie no, ja jakimś jasnowidzem jestem. Mówię, że zginę, to sobie ginę. No to są jakieś jaja. Sobie jeszcze idę do tego w środku nocy po moje itemki do, kop- do złowieszczej kopalni, gdzie jest mnóstwo potworków. I jedna żyrafa, która ma miliard potek, ale mi nie chce ich wcale dać. I nie wiem, co ja mam z tym zrobić, fantem. Dobra. Ja po prostu wbijam i patrzam, gdzie są moje itemy. Ej, ja nie mogę robić kółka, bo tutaj nie ma uliczki. Nie ma itemów, wracam się. Czyli może jednak? Ej, może jednak. W ogóle cały level straciłem, ale to już nieważne.
No jeszcze do tego sprinta nie mam, super. Szkielet no dobi mnie, tak, wspaniale. Dobra, nieważne, lecę, nie dało mi tego. Dobrze, że nie dało mi tej trucizny. Mam ten głód. No i horda zombie jeszcze, kiedy ja z efektem głodu. I z wyużytym prawie na ma... Nie no, to jest odcinek, w którym bardzo łatwo się ginie. Ja ich będę teraz z łapki walił. Nie ma mowy! Gdzie jest siekiera? Nie ma mojej... Ja myślałem, że ten powrót to ma mi przynieść radość. Że ja tu sobie będę spokojnie kopał, że ja sobie stamtąd wyjdę z dużą ilością diamentów, ale nie! Muszę się w, w napisie czerwonym giniesz z wami żegnać. No papa. E, papa.